Cześć wszystkim, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób tworzy się tak zwaną usługę w systemie Windows. Usługa jest to program, który nie ma reprezentacji graficznej. Nie potrzebuje tej reprezentacji graficznej, na przykład przycisków i tak dalej, jest uruchomiona w tle. Możecie się dowiedzieć, jakie macie usługi na swoim systemie. W swoim systemie z panelu sterowania, system i zabezpieczenia macie zakładki, tu macie narzędzia administracyjne i tutaj macie usługi. I teraz możecie się dowiedzieć, jakie macie usługi zainstalowane na swoim komputerze. No i dobra. Natomiast jeszcze dodatkowo w tym projekcie wykorzystałem tak zwany podgląd zdarzeń, dziennik, czyli możliwość zapisywania, co się dzieje w trakcie uruchomienia usługi, zatrzymania w dzienniku systemu Windows. Jest to podgląd zdarzeń. I to jest właśnie tutaj macie dzienniki aplikacji usług. I tutaj ja już stworzyłem wpis, to znaczy stworzyłem dziennik i tu mamy wpisy. I tu widzimy usługę zatrzymana w trakcie uruchamiania Andrzej, źródło tego dziennika i nazwa dziennika Andrzej Hact Usługa, Andrzej Hact Usługa. I każda aplikacja w Windowsie przeważnie ma takie raportowanie łatwiejsze do na przykład rozpoznawania błędów i tak dalej. Więc no dobra, przejdźmy do Microsoft Visual Studio 2012 i tak wygląda kod tej usługi. Jeżeli chcielibyście ją stworzyć, to naciskacie plik nowy, otwieracie projekt i tutaj macie takie coś jak szablony. Visual C Sharp sobie wziąłem jako język Windows i tu macie usługę systemu Windows. Ja sobie nazwałem tą usługę nazwa, wpisałem Hacked Andrzej Service, nacisnąłem przycisk OK i stworzył mi się przykładowy kod. Oczywiście bez tego i bez tych elementów. I teraz tak, pokrótce omówię. Zwróćcie uwagę, tutaj macie using, czyli używanie podstawowe namespace'y, które są potrzebne w tym szablonie. Tu jest nazwa namespace'u, taka sama jak nazwa projektu, Hacked Andrzej Services. Tu mamy klasę usługa 1, która dziedziczy Service Base. Jest to klasa opisująca usługi w systemie Windows. Tu mamy inicjalizację komponentów. Natomiast tutaj dodałem kod, który sprawdza na początku przy użyciu namespace'a obszaru na system.diagnostics event log, sprawdza, czy źródło testowa usługa Andrzej istnieje. Jeżeli istnieje, to wybiera to źródło i tworzy dziennik i przechodzi do dziennika o nazwie Andrzej Hacked Usługa. Jak dodałem event log, mam tutaj designera usług. Tutaj prawym klawiszem macie plik service 1, prawy klawisz naciśniecie i pokaż projektanta. I tutaj mam event log, który przyciągnąłem z przybornika. Wpisałem event log I teraz pokazał mi się i wystarczy, że przyciągnę. I to wszystko. I mam tutaj teraz dwa. Ale ten drugi nie jest mi potrzebny, więc go skasuję. Event log. I teraz jeszcze dodatkowo w designerze usługi musicie nacisnąć prawym klawiszem myszki i dodać instalator. Ja już dodałem poprzednio service instalator, czyli muszę dodać instalator tej usługi, żeby ją zainstalować i żeby ona była zarejestrowana tutaj. Na razie jej nie ma. Litera H. Bo usługa będzie się rozpoczynała od litery H. Hacked Andrzej Service. To skasuję, ponieważ nie potrzebuję dwóch instalatorów. To mam event log, widzę, mam service installer i service provider. Weźmy prawy klawisz myszki, naciśnijmy i właściwości i teraz zaznaczyłem service name, wpiszecie, skopiujcie sobie tutaj nazwę waszego projektu, nazwę waszej usługi Hacked Andrzej Service i tutaj możecie tryb na przykład manualny ustawić albo automatyczny przy uruchomieniu systemu. Dodatkowo tutaj macie Service Process Installer, naciskacie właściwości i teraz wybierzcie konto, na którym jest uruchomione. Ja wybrałem Local System, jest to konto, które ma szerokie uprawnienia, na przykład możliwość zapisu do dziennika zdarzeń, czyli tego event loga. Tutaj macie inne konto, Local Service, ale to są ograniczone konta. No i dobra, i tutaj i to wszystko. I teraz przejdźmy do głównego kodu. Tutaj mamy tak zwany override, czyli przeciążone metody. On start, czyli co się dzieje podczas uruchomienia usługi. Pokazuje mi się komunikat, że zostanie zarejestrowany w moim dzienniku o nazwie Andrzej Hacked Usługa, czyli tutaj Andrzej Hacked Usługa zostanie zarejestrowany komunikat, że o godzinie, tutaj mam 13:51, ostatni dziennik jest o 13:24 i tutaj mam, że usługa jest uruchomiona. I tak komunikat zostanie zapisany w write entry. Jeżeli usługa zostanie zatrzymana, usługa zatrzymana i kontynuacja usługa uruchomiona. No i dobra, i to wszystko. Widzicie ten kod, umieszczę wam, żebyście sobie mogli go skopiować. No i dobra, i teraz po pierwsze muszę wejść w tryb wiersza poleceń dla deweloperów. To przychodzi razem z Visual Studio. Jak wpiszecie developer, to macie developer command prompt. Prawym klawiszem myszki uruchom jako administrator, uruchomiłem. To jest zwykły wiersz poleceń. Teraz muszę przejść do folderu, gdzie jest mój projekt. Aha, ponieważ musiałem go zbudować. Żeby zbudować go projekt, to naciskam Ctrl Shift i B.
I teraz pojawi mi się kompilacja rozpoczęta i kompilacja zakończona powodzeniem. No i dobra, i teraz w tym folderze z projektami Visual Studio 2012 projekty Hacked Andrzej Service bin debug pojawi nam się plik wykonywalny Hacked Andrzej Service. I teraz jest takie coś, musimy to wejść, zmienić, przejść do tego folderu, wkleję sobie, teraz zrobię sobie dir. I teraz jest takie polecenie w systemie Windows do instalacji tych usług. Ono się nazywa install util.exe i nazwa tego pliku wykonywalnego, w tym wypadku hacked Andrzej Service. Kopiuj zrobię i teraz wkleję to tutaj i nacisnę Enter. I teraz pojawi się, że transakcja instalacji została wykonana. I teraz przechodzę usługi i zrobię akcja odśwież. I teraz pojawi się moja usługa Hacked Andrzej Service. Teraz tak, zwróćcie uwagę, podgląd zdarzeń, jeżeli zrobię odśwież, jest ustawiony na ostatnią datę i godzinę 2013, 6, 13, 13:24. Teraz mam 13:53, więc sobie uruchomię tę usługę. Uruchom zrobię. I usługa jest uruchomiona. Przejdę do podglądu zdarzeń, zrobię odśwież. I zwróćcie teraz, zaraportowane zostało, zalogowane 13:54, usługa uruchomiona. Natomiast jeżeli zrobię zatrzymaj, to i zrobię odśwież, to pojawi mi się usługa zatrzymana. Czyli to jest bardzo popularna metoda logowania w systemie. I teraz tak widzimy. I teraz jeżeli kliknę dwa razy, widzę, że logowanie, lokalne konto systemowe mam do ogólny tryb uruchamiania automatyczny, czyli taki, jeżeli wejdziecie tutaj w designera, prawy klawisz właściwości, o tutaj, i tutaj macie Service Process Installer właściwości zrobicie, a przepraszam, Service Installer właściwości, to macie automatyczny tryb startu, czyli ta usługa będzie się uruchamiała automatycznie przy starcie systemu Windows i będzie nasłuchiwała i nie musicie wiedzieć o niej, że ona istnieje. Teraz, jeżeli chciałbym odinstalować, to mam polecenie, które się niczym nie różni, oprócz tego, że ma /u. Czyli jeżeli dodam teraz /u, I teraz nastąpi, że usługa jest usuwana i usługa została usunięta z systemu. Uninstall zostało zakończone. I teraz tak, po odświeżeniu, teraz widzimy tutaj hack service istnieje, bo to jest jeszcze nieodświeżony ekran. Odświeżam i już nie ma. Więc w ten sposób tworzy się usługi w systemie Windows przy użyciu właśnie Visual Studio i języka programowania C# oraz platformy .NET Framework. I oczywiście raportowanie pokazałem Wam, w jaki sposób używa się event loga, czyli tak zwanego podgląda dziennika zdarzeń, jak się zapisuje, jak tworzy się taki dziennik i jak się wybiera źródło i ten dziennik i jak się do niego zapisuje za pomocą metody writeEntry. Więc to wszystko. Do usłyszenia. Trzymajcie się i miłego programowania. Hej, hej.